Siemanko, z tej strony DżoDżo i dzisiaj kolejny odcinek podstaw szybkiego układania. Dzisiaj chciałbym rzucić okiem na coś, co się nazywa finger tricki, tudzież finger tricks po prostu po angielsku. Coś, o czym też wiele osób z Was na pewno słyszało i jest to nic innego jak wykonywanie konkretnych ruchów na kostce w konkretny sposób, bo jak wiadomo, o ile możemy poruszyć prawą ścianką do góry, to są różne opcje. Możemy to zrobić tak, możemy to zrobić tak, możemy to zrobić tak. No masa jest tych możliwości tak naprawdę i teraz pytanie, którą najlepiej wykorzystać. Są finger tricki stałe, takie, które istnieją i powinno się zawsze wykonywać, na przykład ruch U2, który wykonujemy zamiast wykonywać dwa razy jednym palcem, raz, dwa, możemy go wykonać dwoma palcami. Najpierw wskazującym, potem środkowym. No i tak to wygląda powoli, ale w momencie, gdy musimy szybko układać, normalnie taki podwójny ruch byłby tak, a dwoma palcami za jednym posunięciem robimy cały ruch U2 i to naprawdę znacząco. Wiem, że wiele z osób z Was może nie przykuwa do tego dużej uwagi, ale znajomość dobrych finger tricków pozwala w znaczący sposób obniżyć nasze czasy i nawet gdy układamy, załóżmy już w 15 sekund, to nauka odpowiednich finger tricków myślę, że pozwoli nam spokojnie jeszcze o sekundę czy nawet 2 sekundy zbić te czasy w dół. Jest to ważne zarówno w zwykłym układaniu, są takie podstawy, które warto znać, jak i przy wielu algorytmach. Słuchajcie, to jest pierwszy finger trick, czyli U2. Oprócz tego ruchu U2 warto korzystać z innych ruchów. Wiadomo, tak dwoma palcami równocześnie możemy zrobić F2 po małym regripie, możemy zrobić back 2. Różne rzeczy. Możemy go robić lewą ręką. Ja lewą ręką trochę gorzej go wykonuję, co też jest moim błędem, bo powinienem przede wszystkim do OH taki finger trick umieć wykonać. Ja skupiam się na prawej ręce, tak mam dostosowane pod siebie algorytmy. Środkowa warstwa też jest ważna, ponieważ algorytmy takie jak na przykład permutacja H wymaga od nas podwójnego ruchu tą środkową warstwą, co jest bardzo ważne w tym wszystkim, żeby nie robić tego na dwa razy. Jak widzicie, bez finger tricków, no tak wygląda algorytm i powiedzmy sobie szczerze, że nie jest to zbyt szybkie, a z finger trickami mamy to w bardzo szybki sposób, w bardzo łatwy. Dodatkowo ruch D2 możemy sobie robić tak samo. Są to takie podstawowe finger tricki na podwójne ruchy, coś co każdy powinien znać i dzięki temu będziemy unikali na przykład robienia ruchu F2 w ten sposób, tylko będziemy robili go na raz, to jest bardzo ważne. Druga partia finger tricków to w trochę inny sposób poruszanie daną ścianką. Nie wiem, jak dokładnie nazwać tą partię, ale przykładowo najprostszy finger trick, z którego ja korzystam i pomimo, że nie jest to może szybsze od normalnego chwytu na kostce, to często po prostu ratuje mi skórę, jeśli chodzi o niektóre sytuacje. Zakładając zwykły ruch U, wykonujemy w ten sposób. Jest to w pełni logiczne, w pełni zrozumiałe, jest to najlepsze.
Ale czasem zdarzają się takie sytuacje, że akurat tego palca nie mam tutaj, tylko mam go tu na przykład. I chcę zrobić ruch U. I jak ja się ratuję? Załóżmy, że w algorytmie, przykładowo w permutacji T, normalnie permutację T wykonalibyśmy w ten sposób. I tu byśmy zrobili regripa i kontynuowali całą permutację z tym jednym regripem. Jest na to rada. Zamiast wykonywać ruch U w ten sposób, ja go mogę wykonać tym palcem, palcem wskazującym lewej ręki, pchając ściankę. Widzicie? Taki sam ruch wykonuję, ale w ten sposób, że pcham ściankę. Co mi to tak naprawdę daje? Wydaje się to ciężkie, wydaje się to niepotrzebne, ale daje dużo, bo nawet przy takiej permutacji T, teoretycznie bardzo szybkiej i prostej permutacji, pozwala mi to ograniczyć tego regripa. I w tym momencie nie zaczynam już tak tej permutacji, ale zaczynam trzymając kostkę normalnie. I spójrzcie, zamiast tego pierwszego ruchu U, wykonuję go tym palcem i potem już bez regripa kontynuuję całą permutację T, co jest dużo wygodniejsze i często przyspiesza ułożenie, bo to jest nasza naturalna mimo wszystko pozycja do trzymania kostki, a nie taka. W momencie, gdy mam permutację T na kostce, układam kostkę, wypada permutacja, zobaczę, że ona jest, no to muszę zrobić regripa i potem jeszcze w trakcie drugiego regripa. W momencie, gdy znam już ten finger trick, który Wam pokazałem, nie muszę robić tego regripa, zobaczę, że jest permutacja T i od razu bez regripa zaczynam ten algorytm i wszystko jest gotowe. Druga rzecz, którą Wam pokazałem w zasadzie na końcu tej permutacji, czyli ruchy F czy F' wykonywane kciukiem. Ja sam długo się przekonywałem do tego finger tricku. Sam go długo nie używałem, po prostu preferowałem coś takiego, czyli załóżmy wykonując tą permutację T, robiłem taki ruch. Ale rzeczywiście ruchy kciukiem są przydatne, są bardzo przydatne i bardzo ważne w wielu algorytmach. I polecam się Wam ich nauczyć. Ja sam mieszam te ruchy. To jest coś, czego nie wykonuję zawsze. Nie jest powiedziane, że dany finger trick musimy wykonywać zawsze, tak jak ten ruch F' kciukiem, ale jest on przydatny. Więc mamy już finger tricki typu U2, typu D2, typu M2. Mamy takie finger tricki jak to pchanie palcami. Zamiast normalnego ruchu to ja pcham palcem, żeby zrobić U. Mamy F-ki kciukiem. Jest tego naprawdę masa. To są takie podstawy, które ja chciałem Wam przekazać w tym odcinku. Resztę finger tricków warto szukać sobie, każdy pod siebie w danym algorytmie. Mamy jakąś permutację, to zawsze na przykład w permutacji U ja też wykonuję ten ruch, palcem wskazującym lewej ręki, więc moje U wygląda w ten sposób. Więc te finger tricki musimy sobie szukać sami. To jest coś, co w dużej mierze zależy od Was. Wy sami pod siebie musicie decydować, jak wykonujecie algorytmy i jest to coś, o czym często niestety zapominamy. Poza tym, że znamy już algorytm, warto sobie nad nim przysiąść, warto opracować sobie swoją technikę wykonywania tego algorytmu, która będzie najszybsza, którą unikniecie regripów i innych niepotrzebnych rzeczy. Jak widzicie, na przykład permutacja G wykonywana przeze mnie w ten sposób.
Ten ruch, tutaj małe U, wykonuję małym palcem. Ja małym palcem pcham kostkę i robię z powrotem R2. Rzecz niby w ogóle nieopłacalna, ale mnie pomaga. Dlatego chciałbym Wam zakończyć ten odcinek właśnie w ten sposób, że każdy pod siebie, nawet jeśli to by miało wyglądać głupio, jakby zdawało się w ogóle niepotrzebne, to szukajcie tych finger tricków poza tymi konkretnymi, które warto znać, to również tych finger tricków, które sami wykorzystacie. Może komuś wygodnie jest wykonać ruch uprim kciukiem, ale jeśli w algorytmie to pasuje, jeśli sprawia, że szybciej robicie algorytm, to to nie jest głupie. Jeśli coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie. I z tym zostawię Was, z tym zakończę ten odcinek. Dzięki za uwagę. Widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!